Dzieci odkryły tajemnicę zaginionej karty kroniki. Udało ci się ją wkleić do waszej księgi. Wiemy już, jaka tradycja wielkanocna jest obchodzona we Francji. Czy możesz nam teraz opowiedzieć o świątecznych zwyczajach w innych krajach europejskich?
Opowiem, oczywiście, że opowiem. Zacznę od naszych polskich zwyczajów. Wielkanoc zawsze wypada na wiosnę. Nawet jeżeli za oknem wciąż jest szaro i zimno, wszyscy zabierają się za wiosenne porządki. Wiele zwierząt urządza sobie wówczas nowe mieszkanka, a ludzie sprzątają swoje domy i podwórka, by lśniło czystością. Dawniej wiosenne porządki miały także symboliczne znaczenie. Mówiło się, że trzeba wymieść z mieszkania zimę, a wraz z nią wszelkie zło i choroby. Wiosną na Podhalu w Chochołowie gazdowie w gorącej wodzie rozpuszczają szare mydło i proszek do prania. <clears throat> Domyślacie się po co? No, ja wiem, szorują tymi mydlinami swoje drewniane domy. Szare mydło czyści, konserwuje i wybiela, dlatego chochołowskie chaty mają taki świeży, słomkowy kolor. A mieszkańcy Zalipia tam pod Krakowem, taka wioska Zalipie, no to oni przed Wielkanocą zdobią ściany domów, płoty, psie budy, ławeczki, studnie, właściwie wszystko takimi pięknie malowanymi kwiatami. Dawniej wiosną wiele domów i budynków, takich gospodarczych budynków, bielono zaprawą wapienną lub kredową. Wapno bowiem i kreda to materiały środowiskowe i mają wiele zalet. Nie tylko odświeżają wygląd pomieszczenia, ale także dezynfekują i tworzą warstwę odporną na wilgoć. W kalendarzu chrześcijańskim na 7 dni przed Wielkanocą przypada Niedziela Palmowa. Kiedyś nazywano ją Kwietną lub Wierzbną. Święto to zostało ustanowione na pamiątkę przybycia Chrystusa do Jerozolimy. Według obrzędów religijnych wierni tego dnia przynoszą do kościoła palemki symbolizujące odradzające się życie. Dawniej były to rózgi wierzbowe, albo gałązki bukszpanu, malin czy porzeczek. No i one były ozdabiane na przykład kwiatkami, mchem, ziołami, kolorowymi piórkami, czasami wstążeczkami, albo takimi kwiatkami zrobionymi z papieru.
Dzisiaj można je kupić chyba takie już gotowe, ze sztucznych kwiatków albo suszonych. Mi się jednak podobały te z żywych gałązek, najpiękniejsze. Czasami sam nawet pomagałem ludziom zbierać takie ładne gałązki z zielonymi listkami w naszym lesie. Tradycja wykonywania palm wielkanocnych szczególnie bogata jest na Kurpiach. Tak mówili moi kuzyni z tamtej części Polski. A w Lipnicy Murowanej koło Krakowa co roku są organizowane konkursy na najpiękniejszą albo największą palmę. W wielu częściach Polski przetrwało wierzenie, że całoroczne trzymanie w domu poświęconych gałązek gwarantuje pomyślność. A zjedzenie takiego kotka bazi, no wiecie, takiej puszystej kuleczki, która jest na gałązkach, to zapewni zdrowie na cały rok. Od Niedzieli Palmowej rozpoczyna się Wielki Tydzień, z którym związana jest bogata obrzędowość kościelna, przygotowująca do Wielkiej Nocy. Również w tradycji ludowej i regionalnej Wielki Tydzień zachował wiele zwyczajów. Najciekawsze odbywają się w czasie Triduum Paschalnego, czyli od wieczornej mszy w Wielki Czwartek aż do nieszporów w niedzielę Zmartwychwstania. Dziś to już mało kto pamięta tamte dawne zwyczaje. Dlatego zapisujemy wszystko w naszej księdze dla następnych pokoleń. W Wielki Czwartek po mszy wieczornej we wszystkich kościołach milkną dzwony. Pamiętacie? We Francji się mówi, że dzwony dostają skrzydeł i odlatują w tym czasie do Rzymu po papieskie błogosławieństwo. W Polsce, kiedy milkły dzwony, na podwórkach wsi i miast rozlegał się dźwięk kołatek. Miał on obwieszczać koniec postu i nawoływać do urządzania psot i zabaw. Do piątkowej tradycji zapewniającej urodę oraz zdrowie należała kąpiel o świcie w rzece lub potoku. Był to także dzień, w którym urządzano tak zwany pogrzeb żuru i śledzia. Z radością żegnano się z postnymi potrawami, czego symbolem było rozsypywanie popiołu na polu, wylewanie z kotła żurka albo wieszanie <laughs> śledzia na drzewie. Zaraz po tym zabierano się do przygotowywania obfitych potraw, które miały zostać poświęcone w Wielką Sobotę.
Jajko wielkanocne to symbol zmartwychwstałego Chrystusa. Od pokoleń kojarzone jest z nowym początkiem. Znaczenie kulturowe jajka połączone jest przede wszystkim z tkwiącym w nim zarodkiem życia, ale też energią. Jajko jest formą doskonałą, zawiera wszystkie konieczne dla odżywienia organizmu składniki, w tym białko, tłuszcz, sole mineralne i witaminy. Ma tylko około 100 kalorii. A jajko święcone, no, ono już nabiera szczególnej mocy. Tradycja dzielenia się takim święconym jajkiem sięga daleko, daleko w przeszłość. A czy wyobrażacie sobie wielkanocny koszyczek bez takich barwionych jajek? Barwionych na przykład w łupinkach cebuli, no albo bez pisanek malowanych w szlaczki? No właśnie. Chyba nie wiecie, czym różnią się kraszanki od pisanek. Otóż te pierwsze mają tylko jeden kolor, a te drugie są zdobione najróżniejszymi metodami. Leśne skrzaty znają wiele naturalnych sposobów barwienia kraszanek i chętnie się nimi dzielimy z naszymi ludzkimi przyjaciółmi. O, spójrzcie, kilka z nich zapisaliśmy w naszej kronice. Na przykład, aby kraszanka miała kolor czerwony, wystarczy zanurzyć ją w gorącej wodzie po burakach. Tajemnicę brązowych jajek już wam wcześniej powiedziałem, chodzi o te łupinki cebuli, a na przykład barwnik pomarańczowy można uzyskać z marchewki, żółty z szafranu, czyli pręcików krokusów, no ale to jest bardzo droga metoda. Kolor zielony z trawy, szpinaku lub natki pietruszki, a niebieski z modrej kapusty. Najstarszym sposobem robienia pisanek jest technika woskowa. Wzór rysuje się gorącym woskiem, potem jajko zanurza się w barwniku, a w miejscu, które było pokryte woskiem, nie przyjmuje ono tego barwnika i zostaje pod spodem taki naturalny kolor jajka. Można też robić drapanki, czyli wydrapywać ostrym nożykiem wzory na kraszankach, albo oklejać jajka kawałkami włóczki, papieru lub innymi naturalnymi roślinkami. No to jest oczywiście wspaniała zabawa, nie tylko dla dzieci, dla całych rodzin, no i dla leśnych skrzatów też. W Wielką Sobotę wierni udają się do kościołów, aby w czasie uroczystego nabożeństwa kapłan mógł pobłogosławić koszyczki pełne pokarmów na świąteczne niedzielne śniadanie. A czy wy wiecie, co należy włożyć do koszyczka? Z czego się składa święconka? Może sami spróbujecie taką święconkę przygotować, odkrywając przy okazji, co symbolizują poszczególne potrawy.